Cześć! Dzisiaj o tym, co słyszymy i widzimy, a co niekoniecznie odpowiada stanowi faktycznemu. Przed chwilką widzieliście ściany, które miały pożerać smog. Tu widzicie najnowocześniejsze w świecie pompy ciepła zasilające, ogrzewające nowy dworzec, ale jednocześnie grzejniki wpięte do gniazdek, tak w budynku, wewnątrz budynku, jak i również w tych zewnętrznych jego elementach. Mało tego, żeby było jeszcze ciekawiej, to te pompy ciepła zostały wbudowane jako jeden z tych najbardziej ekologicznych elementów. Do tego jeszcze dołożono nam drzewa. Drzewa rosnące w donicach, w metrowych donicach, które mają zapewnić to, co do tej pory wypełniało.